Słynny P. Kamil Cebula Cebulski poprosił, by przyjrzeć się sprawie człowieka, od którego policja bezprawnie czegoś się domagała. Zwolnij policjanta. P L.
Te zdjęcia obiegły już cały kraj.
Panowie, na jakiej podstawie mnie zatrzymujecie?
Proszę pana, a komu pan robił zdjęcia?
Proszę?
Propaganda telewizyjna.
Swojemu samochodowi.
Proszę pokazać mi ostatnie zdjęcia w telefonie komórkowym.
Tam mam mój samochód.
Proszę pana, jeżeli się okaże, że radiowóz jest w tym pana telefonie, to ja panu założę inną sprawę.
Właśnie w taki sposób policjanci z Konina próbowali sprawdzić, czy jeden z naszych widzów przypadkiem nie fotografował ich na służbie.
W toku postępowania no, nie budzi wątpliwości fakt, że naruszyli zasady etyki zawodowej.
Niech pan zobaczy, że robiłem zdjęcie samochodowi.
Proszę mi pokazać telefon do sprawdzenia, proszę pana.
Nie, to jest mój telefon, proszę pana.
To jedziemy na komendę. Ja panu pokażę.
Panowie, nigdzie nie pojedziemy, bo je... nie ma podstaw.
Ja już szukam podstaw.
Ro, ro...
Już jest podstawa.
Jeszcze przed wszczęciem postępowania wyjaśniającego rzecznik Komendy Głównej Policji nie miał wątpliwości.
Ktoś zapomniał o tym, że umundurowanego policjanta w miejscu publicznym można filmować, fotografować, nagrywać i nikt nie potrzebuje na to jakiejkolwiek zgody.
Ale to jest mój telefon.
A ja podejrzewanie mam takie.
A podejrzewanie pan może mieć, proszę pana, tylko proszę prokuratora mi sprowadzić.
No za chwilę.
Dobrze.
Takim zachowaniem policjanci prokuratora sprowadzili, ale na siebie.
Wydział Kontroli Komendy Wojewódzkiej Policji w Poznaniu przeprowadził postępowanie wyjaśniające i kontrolujący uznali, że rzeczywiście mogło dojść do nadużycia uprawnień przez tych policjantów, dlatego materiały zostały skierowane do Prokuratury Okręgowej w Koninie.
Wątpliwości może budzić jednak fakt, że sprawa ma być rozpatrywana przez prokuraturę, z którą policjanci na co dzień współpracują.
Ta współpraca naprawdę jest, jest codzienna, jest to silne, silne związanie funkcjonalne, w związku z powyższym tutaj nie ma wątpliwości, że jeżeli ktoś by się obawiał o brak bezstronności, to te jego wątpliwości nie byłyby pozbawione uzasadnienia. To nie znaczy, że ta, ta bezstronność będzie zakłócona, ale sam fakt, że ta współpraca jest taka bliska, no, rodzi pewne wątpliwości.
Aby nikt nie miał żadnych wątpliwości, prokuratura okręgowa w Koninie może sama przekazać sprawę innej prokuraturze.
Prokurator prowadzący zapozna się, przesłucha pokrzywdzonego, zapozna się z materiałami postępowania skargowego i wówczas wystąpi prawdopodobnie z wnioskiem o przekazanie innej prokuraturze ze względu na to, aby uniknąć ewentualnych zarzutów braku obiektywizmu.
Swoją drogą Komenda Wojewódzka wyniki kontroli przekazała też komendantowi konińskiej policji.
Wdrożę stosowne procedury zgodnie z ustawą o policji, procedury dyscyplinarne. Natomiast w całości ta procedura będzie wdrożona po otrzymaniu informacji z prokuratury. Na ten moment nie ma potrzeby, nie było potrzeby zawieszenia ich w czynnościach służbowych.
Na jakiej podstawie pan w ogóle mnie zatrzymał?
Panie, jaja pan sobie robi.
Proszę pana, jak pan do mnie mówi w ogóle?
No bo tak samo jak pan się do mnie zwraca. Proszę pokazać mi telefon.
Ale ja to... Ale to jest mój telefon!
No dobrze, chcę go sprawdzić, rozumiem?
To jest mój telefon! Proszę pana, niech pan mnie nie, nie straszy!
Wstyd mi trochę i myślę, że także wielu policjantom za zachowanie tego rodzaju, za słowa, które, które tutaj padają, jak również za samą tą interwencję, która myślę, że nie powinna mieć miejsca w takiej sytuacji.
Interwencję, która dla pana Tomasza miała zakończyć się pięciusetzłotowym mandatem za utrudnianie czynności służbowych.
Kiedy obywatel odmawia przyjęcia mandatu, zawsze wdrażamy postępowanie w celu skierowania wniosku o ukaranie do sądu. W tym przypadku po prostu to postępowanie zostanie umorzone.
Ale dla pana Tomasza to nie jest koniec sprawy, bo w wynikach kontroli nie ma ani słowa o użyciu siły i naruszeniu nietykalności osobistej.
Postępowanie policjantów było niegodne munduru, ja cały czas to powtarzam. To była sytuacja, która mi przypomniała mm, postępowanie milicjantów przed osiemdziesiątym dziewiątym.
Czasem po prostu zdarzają się sytuacje, gdzie policjantom no, nie, nie powinno tak być, ale puszczają nerwy. W tym momencie w imieniu mogę przeprosić za zachowanie pana Godlewskiego.
Pytanie, czy w tym przypadku przeprosiny wystarczą. Jedno jest pewne, przed prokuraturą jeszcze trochę pracy, a ten film,
A czemu pan koledze chce zdjęcie zrobić?
Nagrywam treść.
No.
Janina.
jak zapewnia komendant, na szkoleniach będzie przykładem tego, jak policjanci nie powinni zachowywać się na służbie. Rafał Stankreciak, T V N dwadzieścia cztery.
Szczerze pisząc, domaganie się od komendanta, premiera zwolnienia niewłaściwie zachowujących się policjantów na mile pachnie mi książką życzeń i zażaleń, czyli P R L-em. W ustroju konserwatywno-liberalnym właściwa metoda to wystąpić do sądu o możliwie wysokie odszkodowanie, a suwerenną decyzją komendanta będzie, czy chce policjanta, który spowodował takie straty finansowe, dalej zatrudniać, czy wyrzucić go ze służby, bo policjanci formalnie nie mieli racji, ale mogli być tego nieświadomi. Natomiast policjanci walczący z gangami panicznie unikają ujawniania swoich wizerunków, za które gangi płacą niezłe pieniądze, co jest zagrożeniem dla nich i ich rodzin. I tak samo, jak my przekraczamy często przepisy, na przykład o prędkości na drogach i uważamy, na ogół słusznie, że postępujemy właściwie, bo ograniczenie jest absurdalne, tak samo i policjant może uważać, że brak ochrony jego wizerunku jest absurdalny.